Spotkanie finałowe, grande finale, w którym to A Z S Uniwersytet Gdański zmierzy się z Akademią Nauk Stosowanych w Pile. Oba zespoły oczywiście już pewne awansu do turnieju finałowego w Gdańsku. A spotkanie o miejsce siódme, w nim Uniwersytet Szczeciński pokonał Politechnikę Poznańską dwa do jednego. W starciu o dziewiątą lokatę Akademia Marynarki Wojennej w Gdyni pokonała gładko osiem do jednego Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu. I numer siedemdziesiąt jeden Karol Majchrzak, ale może o tym za chwilę, bo Piła była w dobrej sytuacji na wyjście na prowadzenie. Teraz jeszcze błąd golkipera z Piły, ale nie ma bramki, bo kapitalnie na linii bramkowej zachowuje się zawodnik oczywiście goli na jego koncie w barwach Państwowej Uczelni imienia Stanisława Staszica. Teraz po przemianowaniu na Akademię Nauk Stosowanych w Pile, który ma fenomenalny dorobek strzelecki szesnastu trafień podczas tego turnieju, a teraz niewiele brakowało, żeby gdańszczanie zaskoczyć bramkarza z Piły. Szybko przenosimy się pod drugą bramkę. Węgrzyn. Podanie do Grenia. Strzał z dystansu nad bramką. Grał siedem do dwóch z A W F-em Poznań. Ależ teraz niewiele brakowało, a mielibyśmy tym zawodnikom, którzy spędzali mniej czasu na parkiecie w półfinale. Mowa tu między innymi o Lewczuku i o Kuzio, a teraz Węgrzyn przed szansą na siedemnastą bramkę awansem drużyny Uniwersytetu Gdańskiego, Wyższej Szkoły Gospodarki w Bydgoszczy oraz ekipy z Piły. I teraz mamy pierwszą bramkę w tym finale, a strzelcem nie kto inny jak Wojciech Węgrzyn. Tylko w jednym spotkaniu na tym turnieju Wojciech Węgrzyn nie trafił do siatki, teraz pozostawiony bez opieki. Nie Wojciech Węgrzyn już pod bramką przeciwnika, zwód Węgrzyn jeszcze na prawą nogę. Nie ma bramki. Utrzymanie. Zatem sporo wyzwań czeka ekipę powiatu pilskiego, z których zawodników mamy oczywiście kilku. K S Futsal Powiat Pilski, tak samo jak Robert Greń, Jakub Fatyga, Marcin Ciesielski. Także sporo tych zawodników, a teraz kapitalne uderzenie Domżalskiego. Jak on zmieścił piłkę przy krótkim słupku, trudno powiedzieć, ale tym bardzo ładnym uderzeniem doprowadza do remisu w tym wielkim finale. Świetne uderzenie z pierwszej piłki do tego zagrania. Przejmuje piłkę Iwo Gerle i wyprowadza A Z S Uniwersytet Gdański na prowadzenie dwa do jednego.
Świetnie zachował się Iwo Gerle, przebiegł ponad pół boiska. Nie dał rady zatrzymać go Zbigniew Barańczyk i uderzeniem linię końcową Juliusz Pieckowski. I to był ostatni akcent tego spotkania finałowego, w którym triumfator poprzedniej edycji Akademickich Mistrzostw Polski w futsalu, czyli A Z S Uniwersytet Gdański, wygrał z Akademią Nauk Stosowanych w Pile dwa do jednego.